Witajcie, kochani, spójrzcie tylko, papa Smerf wygląda na strasznie zaniepokojonego. Jak myślicie, wydarzyło się tutaj coś? O, no, chyba tak, przynajmniej dla mnie to tak wygląda. Hej, papo Smerfie, czy wszystko w porządku? Wyglądasz na bardzo, ale to bardzo zdenerwowanego. O, no wcale nie jest tak w porządku, jakbym chciał. Na szczęście już cała akcja za nami, ale mogę wam to opowiedzieć, jeśli oczywiście was to interesuje. No pewnie, że nas interesuje. No jakoś ciężko mi w to uwierzyć. Jeśli tak, to chociaż zostawcie łapki w górę. No dobrze, zostawimy. To powiesz nam teraz, co się wydarzyło? O, no teraz, w takim razie pewnie. Jak każdego dnia pracowałem nad nową miksturą, chciałem odtworzyć sok z gumijagód, żebyśmy mogli uciekać przed Gargamelem tak szybko, jak potrafią skakać gumisie. I już prawie mi wyszło, no w sumie nie wiem, czy mi wyszło, bo gdy wróciłem na moje stanowisko pracy, nagle czary mary i nic, nie ma mojej pracy. Wiecie, jak się zdenerwowałem, gdyby to trafiło w nieodpowiednie ręce. Byłem pewny, że wziął to Gargamel. To przecież by od razu nas złapał. Bylibyśmy skończeni. O jeny. Ale ojejka, już się pozbierałem. Ale na szczęście znałem kogoś, kto zna się najlepiej na kradzieżach i oni mi pomogli. Witaj, papo Smerfie. Ale zaszczyt mnie spotkał, że mnie zaprosiłeś, ale jejku, wyglądasz na zmartwionego. Czy wszystko w porządku? O, chciałbym, żeby było wszystko w porządku, ale potrzebuję waszej pomocy. Został skradziony bardzo cenny napój. Pracowałem nad nim od wielu miesięcy. Nie może się dostać w niepowołane ręce, bo wtedy byłaby katastrofa. Powtarzam jeszcze raz, normalnie katastrofa. I potrzebuję się dowiedzieć, kto to ukradł. Może u was coś o tym było głośno. Nie, niestety nie. Gru też tego nie zrobił. On woli nieco większe wypady niż napad na wioskę smerfów. Ale jeśli chcesz, to możemy przeprowadzić własne śledztwo. Och, to cudownie! Jak dobrze, że mogę na was liczyć. To bardzo ważne. Dlatego... Może zaczniesz tutaj. Pracowałem tam przy stole. Odwróciłem się dosłownie na parę sekund i nagle bum! Już nie było mojego magicznego napoju.
W takim razie powinnam się jak najszybciej zabrać do pracy. Muszę obejrzeć dokładnie ten stolik i zobaczyć, czy ktoś kogoś tu nie widział. O, to ważniak, on na pewno coś wie. Zaraz zresztą sami się o tym przekonamy. O, minionek! O, ja wiem, że wy nie lubicie regulaminów. Dlaczego musicie zawsze wchodzić mi w drogę? Przepisy są po to, żeby ich przestrzegać, a wy nagminnie je łamiecie. I to jeszcze właśnie z tego słyniecie. Wasza sława już wszędzie dotarła, że jesteście złodziejami, tak pomagacie kraść. I to jest dla was niby takie dobre? Nie, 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 nie. Spójrz, punkt 986. Nie bierz nie swojej rzeczy. Aha. No to wiesz, ale <laughs> nie, my dzisiaj nie chcemy was prosić o pomoc w kradzieży. Dzisiaj to my rozwiązujemy kradzież, która była u was. Nieprawda, smerfy nie kradną. No, ale jednak coś zaginęło. Przecież nie powiedziałam, że to był smerf. Ale zasugerowałaś, obrażasz całą naszą wioskę. No to ważniak nam raczej nie pomoże. O, strasznie się zdenerwował, a przecież ja chcę tylko pomóc. No nie wiem, muszę się w takim razie rozejrzeć za kimś jeszcze, ale o, co to było? Chyba na kogoś wpadłam. Halo, czy ktoś tu jest? Nikogo nie widzę. Jak to możliwe, papo Smerfie? Słucham, minionku, mogę jakoś ci pomóc? Czy tu są duchy? Jakie duchy? Nie, nie ma tu żadnych duchów, ale ja na kogoś wpadłam i jestem pewna, że ten ktoś tu wciąż jest. A, pewnie chodzi ci o niewidzialnego Smerfa. Że od razu o nim nie pomyślałem. Witaj, niewidzialny Smerfie. Wow, myślałam, że jesteś tylko legendą, ale może ty mi jesteś w stanie pomóc. Jak najbardziej, właśnie dlatego tu przyszedłem, żeby pomóc rozwiązać ci zagadkę. I jak? Widziałeś tego złodzieja? Żadnego <laughs> złodzieja. A nawet powiem ci, że dzisiaj ty również go widziałaś. Widziałam? Oczywiście. Mogę ci nawet powiedzieć, że to nie była kradzież. Jak to nie była kradzież? No nie. <laughs> Więc co to było? Och, to było działanie zgodne z regulaminem. Czyli że co? No, więcej wskazówki już ci nie dam. Sama musisz się domyśleć, o kogo mi chodzi. A wy, kochani, jestem pewna, że już rozwiązaliście tą zagadkę od niewidzialnego Smerfa. Jak myślicie, kto to zrobił i dlaczego? Napiszcie nam w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!